Hej wszystkim! Witam się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj zapowiada się mega ciekawy odcinek, bo Oliwia raz będzie miłą dziewczynką, a innym razem będzie taka zbuntowana. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tu się będzie działo, jak Oliwia będzie się zachowywała w tych dwóch wersjach, to koniecznie oglądajcie ten filmik do końca, a jeżeli on się Wam spodoba, to zostawiajcie dużo łapek w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Również subskrybujcie nasz kanał, bo filmy dodajemy codziennie w tygodniu o piętnastej trzydzieści, a w weekendy o ósmej trzydzieści. Nie przedłużamy i zaczynamy!
Dobra dziewczyna. Mamusiu!
Co tam, kochanie?
Patrz, jak się pięknie ubrałam.
Jeju, ślicznie się ubrałaś, tylko tutaj jest jakaś mała plameczka. Co to się stało? To jest chyba woda. Wydaje mi się, że myłaś buzię. O rany, jaką sobie fryzurę zrobiłaś!
Myślisz, że y, mam dodać więcej kolorów, jakieś spinki, bransoletki?
Według mnie wyglądasz bardzo fajnie, super dopasowałaś spodnie, masz takie piękne, kolorowe skarpetki. Według mnie jest wystarczająco, ale jeżeli chcesz, to załóż sobie jakieś bransoletki.
Nie no, to twoja y, decyzja.
Jaką ja mam kochaną córeczkę, ona się zgadza ze wszystkim, co ja do niej powiem. Mm, bardzo Ciebie kocham. Skoro już tak pięknie się ubrałaś i wystylizowałaś, to musimy jeszcze spakować Twój kolorowy plecaczek, bo zaraz idziesz do przedszkola. Masz tutaj jeszcze małą przekąskę banana. I gdzie Ty masz ten swój plecak, jeszcze mi powiedz?
Tam.
Już wyjmujemy. Faktycznie, o tutaj jest. Bo Oliwia, moja kochana córeczka, wszystko segreguje. Jak się do Was pięknie uśmiecha. To co, ja Ci życzę miłego dnia, baw się dobrze i widzimy się troszkę później.
O nie, muszę wziąć jeszcze jakiegoś pluszaczka.
O, zapomniałaś o pluszaku, masz rację, bo z takim pluszaczkiem będzie Ci zdecydowanie raźniej. Którego Ci podać? Oczywiście, że jednorożca. To teraz już na pewno masz wszystko.
Zbuntowana dziewczyna. Jestem załamana. Patrzcie, jak mama mnie teraz ubrała dzisiaj. Jest fatalnie. Przecież ja chcę ubierać się na czarne kolory, na jakieś ciemne, no.
Tutaj, tutaj nie ma żadnych ciemnych ciuchów przecież. No co to ma być? Muszę iść do sklepu.
Córeczko, a gdzie ty wychodzisz o tej porze? Zaraz musisz iść do przedszkola.
No ale idę do sklepu.
Po co idziesz do sklepu o tej godzinie?
Po ubranka.
No przecież masz dużo ubrań, masz dwie szafki ubrań.
No ale... Y,
Ślicznie wyglądasz.
ale ja chcę ubierać się na ciemne kolory bardziej.
Na ciemne kolory? Przecież ty jesteś uroczą dziewczynką.
Nie. Na szczęście w mojej szafie znalazłam jakieś ciemne ciuchy. Jeszcze tylko te włosy są fatalne, bo muszę je, je rozpuścić.
Córeczko, ale dlaczego ty psujesz tą fryzurę? No przecież uczesałam ciebie dopiero co, a ty rozplatasz tego warkocza, co jest nieładne, czy o co chodzi? Halo, mówię do ciebie, dlaczego mi nic nie odpowiadasz?
Nie wiem.
Co ty jesteś dzisiaj taka zbuntowana? Zawsze jesteś dobra, a dzisiaj jakoś się dziwnie zachowujesz. Nie poznaję cię w ogóle.
Jeszcze tę spinkę muszę zdjąć. I już nie będzie nie tak źle. A nie, jeszcze makijaż.
Jak to będziesz robiła sobie makijaż?
A co?
Przecież ty zaraz idziesz do przedszkola, a tam nie można nosić makijażu. No chyba zwariowałaś.
Tutaj są, tutaj są same kolorowe. Wezmę mamy.
Jak mamy? Co weźmiesz mamy? Mamy cienie chcesz zabrać? Dlaczego? Przecież masz swoje.
No ale tam nie ma żadnych ciemnych.
A, bo ty chcesz mieć ciemny makijaż. Nie, no ja z tobą nie wytrzymam. Ty się dobrze czujesz? Może ty masz gorączkę?
Dobrze się czuję.
Nie, wszystko w porządku.
Dobrze się czuję.
Myszko moja kochana, ja nie wiem, co się dzieje. Przecież nie możesz tak robić.
Nie jestem myszką, jestem Oliwią i zapamiętaj to sobie.
Słuchajcie, jestem totalnie załamana. Oliwia mnie nie słucha i tak wzięła moją paletkę cieni i zaczyna robić sobie makijaż. Aż się boję, jaki będzie efekt końcowy. O M G, czy wy to widzicie? Ty wyglądasz tak creepy, że ja zaczynam się ciebie bać, jak patrzę na ciebie. I ty właśnie tak chcesz wyjść. Poza tym masz krótkie spodenki, zmarzniesz. Zmarzną ci nogi, musisz się przebrać. No i jeszcze do tego nie mówisz nic dzisiaj do mnie. Jejku, dziecko, co ty oglądałaś jakiś, jakąś Wednesday czy co, że zaczęłaś się tak stylizować?
Nie.
W sumie wiecie co? Tak sobie pomyślałam, że jak Oliwia chce tak iść do przedszkola, to niech sobie idzie, ale jestem przekonana, że pani przedszkolanka ją wyrzuci, bo przecież ani do szkoły, ani do przedszkola nie można się malować.
Masz tu, dziecko, swój plecak i możemy wychodzić.
Nie jestem dzieckiem.
Jak to nie jesteś dzieckiem? Masz dopiero pięć lat.
W ogóle to nie założę takiego kolorowego plecaka. Nie ma opcji. Wezmę sobie torebeczkę.
Sama go sobie wybrałaś i wtedy ci się podobał. Zawsze chciałaś mieć wszystko kolorowe. Co ty wyjmujesz torebkę? A po co ci taka torebka? Nie, ja już naprawdę, ja tego dzisiaj nie wytrzymam. Wyglądasz jak nastolatka, jakbyś miała iść na imprezę, a nie do przedszkola. I jeszcze do tego żujesz gumę. O fuj, tylko tak nie rób, to jest obrzydliwe. Czy twoje koleżanki też tak się stylizują, czy nie? Naprawdę? To mnie teraz bardzo zdziwiłaś. Wolałam ciebie jednak, jak byłaś tą moją kochaną, dobrą córeczką.
Dobra dziewczyna. Mamusiu, zobacz, jak ładnie posprzątałam pokój.
Oj, faktycznie wszystko jest ułożone. Nawet umyłaś podłogę. Jaka ty jesteś dzielna, moja kochana myszka. To teraz może sobie odpocznij, co?
Zjadłabym coś pysznego, wiesz?
Mmm, coś pysznego mówisz? To ja może podam ci ciasto z rabarbarem. Proszę bardzo, życzę ci smacznego.
Ale to ciasto wygląda pysznie.
Naprawdę? Według mnie też jest bardzo apetyczne.
No. Właśnie.
Oliwia zawsze mnie chwali. Ty jesteś taka dla mnie kochana.
Jak zjem, to pouczę się pisania literek, a później to pomogę ci w wszystkim, co byś chciała.
Ojejku, nie trzeba. Ale jak bardzo będziesz chciała, to coś tam może... O, już wiem. Możemy razem jakieś pranie powiesić. Chociaż wolałabym, żebyś odpoczęła.
A ja bym wolała, mamusiu, ci pomóc. Zbuntowana dziewczyna. Mama, daj mi coś dobrego do jedzenia.
Upiekłam pyszne ciasto rabarbarowe. Zaraz ci nałożę na talerzyk i na pewno będzie ci smakowało. I wtedy może jak zjesz takie ciasto, to poprawi ci się humor.
Ble, ja nie chcę żadnego ciasta.
To dziwne, przecież zawsze lubiłaś moje ciasta. Nie, to nie. Ja już wychodzę z tego pokoju, bo jesteś niemiła dzisiaj i nie mam zamiaru więcej z tobą tutaj siedzieć.
I dobrze, niech mama sobie idzie, bo mnie wkurza. Mam chipsy ukryte w szafce tutaj. I ja sobie zjem. Miam, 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 miam.
Minęło pół godzinki, idę zobaczyć, co tam robi moja Oliwia. A co ty jesz? Chipsy? Skąd ty je masz? Przecież w domu nie było takich rzeczy.
Było, było.
Nie było.
Było.
Chyba ukryłaś te chipsy.
No chyba tak.
Przecież wiesz, że ja ci nie pozwalam jeść takich rzeczy. Oddawaj mi to i to szybko. To jest mega niezdrowe.
Ale dopiero co jednego zjadłam.
Ale co zjadłaś?
No tylko chipsy.
Dzisiaj zjadłaś tylko chipsy?
Jednego.
Żadnego zdrowego obiadu? Serio? Nie możesz tak robić. Przecież powiedziałam ci, że nie wolno ci tych chipsów jeść, tak? Bardzo bym chciała, żebyś mi pomogła. Trzeba posprzątać dom. Jak to nie? Zawsze mi pomagałaś. I to z chęcią wszystko robiłaś. Dzisiaj nie? Oj, jesteś strasznie zbuntowana.
Nie mam dzisiaj ochoty.
Ja też nie mam dzisiaj ochoty, ale trzeba wszystko porządkować i sprzątać.
Dobra dziewczyna. Mamusiu, pobawimy się
Słucham ciebie. No jasne, że tak. Z tobą zabawa to jest czysta przyjemność. A w co byś chciała się pobawić? Masz jakiś pomysł?
laleczkami Barbie.
Dobra, to może tutaj pobawimy się tym twoim domkiem.
Okej.
Dobra, to świetnie.
Jeszcze ściągnę to auto tamto.
Może ci pomogę?
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
Oliwia jest taka samodzielna, wszystko sama robi. A jeszcze może mi opowiedz, jak dzisiaj spędziłaś pierwszą połowę dnia. Podobało ci się w przedszkolu?
Fajnie. Fajnie było.
Bawiłaś się też tam z dziewczynami?
Tak. Tak.
To ekstra. Ale ja bym, wiesz co, wyjęła jeszcze tą lalę i najchętniej bym ją gdzieś tutaj położyła, tylko boję się, że coś tutaj przestawię w tym domku, bo ty jesteś perfekcjonistką. I co wtedy, jak zrobię tutaj bałagan?
To ja wtedy to poprawię.
Aha, czyli nie ma żadnego problemu.
A teraz dziewczyny idą do domu.
No to chodźmy. O rany, wiecie co? Strasznie rozbolała mnie głowa. Ja już chyba nie mam siły się bawić. A najgorsze jest jeszcze to, że w kuchni jest straszny bałagan. Mogłabyś pozmywać? Bo ja naprawdę nie mam na to siły.
Pozmywam. Pozmywam.
O, dziękuję ci bardzo. A skoczyłabyś jeszcze do sklepu, bo nie ma w ogóle w domu wody?
Tak.
Poradzisz sobie?
Tak, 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 tak.
Czyli mogę liczyć zawsze na ciebie. O, moja kochana.
Poszukam w Biedronce. Mamusiu, niczym się nie przejmuj. Ja się wszystkim zajmę, ty idź, połóż, odpocznij. Zbuntowana dziewczyna.
Strasznie się martwię, bo Oliwia nigdy taka nie była, ale spróbuję załagodzić tą sytuację. Ona uwielbia się ze mną bawić, więc zaproponuję jej jakąś fajną zabawę i na pewno się zgodzi na to. I co, kochanie, przeszło ci troszeczkę ten twój zły humor? Nie? Myszko, co się dzieje, no?
Nie jestem myszką.
Masz dzisiaj jakiś gorszy dzień? Ale mam dla ciebie propozycję. Może pobawimy się laleczkami Barbie.
Nie chcę się w nic bawić. Wolę y, pograć na tablecie albo zadzwonić do moich koleżanek. Dobra dziewczyna.
Słuchajcie, dzięki mojej kochanej córeczce już zdecydowanie lepiej się czuję, bo mogłam odpocząć, poleżałam sobie, więc głowa przestała mnie boleć. Oliwia oczywiście pozmywała, posprzątała, była na tych zakupach, wszystko ogarnęła. Jestem z niej mega zadowolona, mam takie kochane dziecko.
Mamusiu, jeżeli lepiej się czujesz, to może pójdziemy na jakiś spacerek.
O, chcesz mnie zabrać na spacer? To takie miłe z twojej strony, ty zawsze o mnie myślisz. Dobrze, to idziemy się dotlenić. Może nawet zajrzymy na plac zabaw, chciałabyś? Albo też możemy sobie wziąć jakąś planszówkę i kocyk i zagramy sobie gdzieś na świeżym powietrzu w jakieś fajne gry. Może być? To chodź, pójdziemy za rączkę. Laleczki też chcesz zabrać?
Tak.
To chodźmy, kochani.
Jeszcze zabiorę to. Zbuntowana dziewczyna.
O rany, to też nie pomogło, propozycja zabawy, ale to co, to już nie chcesz mieć tych wszystkich w pokoju zabawek? Zawsze lubiłaś się bawić, a teraz już nie chcesz ich? Wyrzucamy wszystkie zabawki? Drodzy widzowie, stało się coś, czego w ogóle się nie spodziewałam. Bo to oczywiście był taki scenariusz, że Oliwia raz będzie złą dziewczynką, a raz dobrą. I ona mi się teraz popłakała, że ona nie chce nagrywać, że jest zła, bo ona taka nie jest. Ale my to wszyscy wiemy, że jesteś dobrą dziewczynką, a to był tylko scenariusz, więc chyba musimy przerwać to nagrywanie. Już teraz Oliwia będzie samą dobrą dziewczynką, miłą, tak? No pamiętaj mi się, to jest tylko nagrywanie odcinków, my to wszystko wymyślamy. Ten scenariusz oczywiście był dłuższy, ale jak masz tak przeżywać to wszystko, to już nie będziemy nagrywać, że jesteś zła. Czyli zdecydowanie Oliwia woli być tą lepszą postacią. Ja też wolę, jak jesteś moją taką kochaną, dobrą córeczką.
Oliwia poszła do lusterka zobaczyć, jak się rozmazała. To nic, zaraz ten makijaż zmyjemy, przebierzemy się w jakieś normalne ubranka, bo pewnie zaraz pójdziemy gdzieś do twoich koleżanek. Albo na plac zabaw, albo na salę zabaw. Muszę ci w końcu poprawić humor. Jeszcze zdradzę wam pewną tajemnicę. Teraz miałam w planach nagrywać taką scenkę, że Oliwia chce iść na imprezę i wrócić o północy, a ja wtedy będę się złościła, że nie, nie wolno ci nigdzie iść, bo jesteś na to za mała, a ty i tak, że będziesz chciała iść. No ale tego już nie będzie w tym filmie. Mimo wszystko mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Tobie się chyba nie podobał. Miała być fajna zabawa, miało być śmiesznie, a wyszło inaczej. Więc ja już powoli kończę ten filmik. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej pozytywny. Dzięki, że z nami byliście. Pamiętajcie dawać teraz Oliwii dużo łapek w górę, żeby poprawił jej się humor. Subskrybujcie nasz kanał i klikajcie w dzwoneczek. I do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Pa, pa, całusy sto dwa!